Marszałkowie, panie premierze, członkowie rządu, szanowni państwo, przyszło mi zakończyć tą konwencję, tą konferencję, chociaż można powiedzieć, że żal. Żal kończyć coś tak udanego, coś tak pożytecznego, coś tak uczynionego dla naszej ojczyzny, dla Polski. 10 tysięcy osób uczestniczyło, jeżeli liczyć wszystkich, którzy się tutaj przewinęli w tej konwencji. 400 kilkadziesiąt osób uczestniczyło w panelach. Naprawdę wielkie osiągnięcie. Byłoby dobrze, żebyśmy o tyle zwiększyli nasz wynik wyborczy w tych najbliższych wyborach parlamentarnych, o ile w sensie procentowym zwiększyliśmy udział i panelistów, i uczestników tej konferencji. Byłoby naprawdę dobrze. Ale przede wszystkim chciałem zwrócić Państwa uwagę na coś, co by można określić jako pewien sposób uprawiania polityki. Bo ta konferencja była przecież polityczna. Nie ma co tego ukrywać. Była jednym z kroków przygotowujących nas do kampanii wyborczej. Bardzo ważnym krokiem. I takich konferencji było w dziejach naszej formacji bardzo wiele. Tu pewnie pan premier Gliński by najbardziej precyzyjnie potrafił podać wszystkie dane. Ale było ich wiele, nie tak wielkich jak ta, którą teraz kończymy, ale dużo, bardzo dużo. No i są także konferencje, które są bliskie Prawu i Sprawiedliwości, chociaż są, można powiedzieć, zewnętrzne. Polska Wielki Projekt. W przyszłym roku będzie już 10. konferencja Polska Wielki Projekt. Naprawdę wielkie przedsięwzięcie. I wypada, proszę Państwa, zapytać Polaków, jaka forma uprawiania polityki jest lepsza? Czy ta, którą my stosujemy, dyskutując, przygotowując różne programy, następnie je realizując, czy ta, która opiera się na emocjach, ale głównie na negatywnych emocjach?
Ja jestem osobiście głęboko przeświadczony i sądzę, że to jest przeświadczenie także państwa, że ten pierwszy model jest nieporównanie lepszy. Jest nieporównanie lepszy dla Polski. No a ta konferencja była jego szczególnie znaczącym i można powiedzieć dobitnym przykładem. I choć nie jest moją rolą wspieranie opozycji, można powiedzieć, że w najmniejszym stopniu nie jest to moja rola, to jednak pozwolę sobie zwrócić się do formacji opozycyjnych, żeby jednak ten problem przemyślały. W interesie kraju, i chociaż właściwie nie powinienem tego powiedzieć, ale powiem także w ich własnym interesie. Będziemy, szanowni państwo, szli tą drogą. Będziemy prowadzili politykę merytoryczną, przemyślaną, opartą o wiedzę, politykę, która będzie jednocześnie budowała to, o czym tutaj mówiłem, to znaczy wiarygodność. Bo bez wiarygodności nie ma demokracji. Jeżeli formacje polityczne, które biorą udział w wyborach, wprowadzają społeczeństwo w błąd, zapowiadają coś, czego nie zrobią, nie potrafią zrobić, a bardzo często po prostu nie chcą zrobić, z góry zakładają, że nie zrobią, to wtedy cały mechanizm demokratyczny jest po prostu jedną wielką manipulacją. Nie ma nic wspólnego z demokracją naprawdę. Prawo i Sprawiedliwość jest formacją demokratyczną. I demokratyczna jest nasza koalicja. I sądzę, że kiedyś historycy ten fakt zauważą i uznają go za wielki dorobek i wielką pozytywną zmianę w naszej polityce, w naszym życiu publicznym.
Musimy, szanowni państwo, iść tą drogą. Iść tą drogą, bo innej, dobrej dla naszej ojczyzny nie ma. Musimy w ten sposób uprawiać politykę. Musimy, jeszcze raz to podkreślę, budować wiarygodność, budować zaufanie i musimy w ten sposób przekonywać społeczeństwo do tego, co czynimy, do tej wielkiej, dobrej zmiany. I w ten sposób także musimy podtrzymywać ten dobry czas Polaków, dobry czas Polski. Czas Polski. W październiku, a być może w listopadzie, to decyzja pana prezydenta, odbędą się wybory. Wybory parlamentarne. Musimy w tych wyborach odnieść zwycięstwo, które pozwoli ten czas podtrzymać. Zwyciężymy. Zwyciężymy. Zwyciężymy czynem i myślą. Myślą i czynem. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, prosimy jeszcze pozostać na